Szanowni Państwo, Państwo marszałkowie, panie premierze, panowie ministrowie, panie ministrze spraw zagranicznych, państwo ambasadorzy, panie ambasadorze Stanów Zjednoczonych, panie ambasadorze Szwecji, jest z nami też pani ambasador Finlandii, bardzo się z tego cieszymy, panowie generałowie, wszyscy drodzy goście. Kiedy myślimy o Traktacie Północnoatlantyckim, często, czy o nim mówimy, bardzo często koncentrujemy się na tej warstwie ofensywnej, na warstwie militarnej, wojskowej tego porozumienia, tego traktatu. Tymczasem, kiedy weźmie się do ręki tekst traktatu i czyta go od początku, najczęściej pojawiającym się tam słowem jest pokój. Przeczytam, zacytuję, bo nigdy dość odwoływania się do źródeł, a nie do opracowań. Strony niniejszego traktatu potwierdzają swą wiarę w cele i zasady Karty Narodów Zjednoczonych oraz pragnienie życia w pokoju ze wszystkimi narodami i wszystkimi rządami. Są zdecydowane ochraniać wolność, wspólne dziedzictwo i cywilizację swych narodów oparte na zasadach demokracji, wolności jednostki i rządów prawa. Dążą do umacniania stabilizacji dobrobytu na obszarze północnoatlantyckim, są zdecydowane połączyć swe wysiłki w celu zbiorowej obrony oraz zachowania pokoju i bezpieczeństwa. W artykule 1 strony zobowiązują się załatwiać wszelkie spory międzynarodowe, w które mogłyby zostać zaangażowane za pomocą środków pokojowych, w taki sposób, aby pokój i bezpieczeństwo międzynarodowe oraz sprawiedliwość nie zostały narażone na niebezpieczeństwo, jak również powstrzymywać się w swych stosunkach międzynarodowych od użycia lub groźby użycia siły w jakikolwiek sposób niezgodny z celami Narodów Zjednoczonych. W tym krótkim wystąpieniu chcę, żebyśmy przez moment zastanowili się nad dwoma rzeczami. Po pierwsze, jak sprawić, żebyśmy w czasach wojny byli ludźmi pokoju. Dzień dobry, panie premierze, zapraszamy serdecznie. Pan premier Jerzy Buzek dołączył do nas. Jak sprawić, żebyśmy w tych czasach wojny byli ludźmi pokoju, żebyśmy nigdy w czasach wojny nie stali się ludźmi wojny. Każdy, niezależnie od tego, czy jest politykiem, czy jest człowiekiem, który nosi mundur, Czy jest kimś, kto pełni jakąś funkcję w społeczeństwie, czy też jej nie pełni, nie bierze żadnej odpowiedzialności za część życia wspólnego. W czasach wojny powinien być człowiekiem pokoju. Jeżeli chcielibyśmy być ludźmi wojny w czasach wojny, to nie jesteśmy w tym ekosystemie, który opisuje Traktat Północnoatlantycki, który jest pewnym DNA naszych wartości i na to trzeba zawsze zwracać uwagę. Jeżeli mamy wojsko, to mamy je po to, żeby zachować pokój. Jeżeli mamy sojuszników, to mamy ich po to, żeby razem z nimi zachowywać pokój na jeszcze większym obszarze świata. Najważniejszym słowem na wojnie nie powinna być wojna, tylko pokój. To jest horyzont, do którego dołączyliśmy. Czy to jest myślenie, do którego dołączyliśmy najpierw 26 lutego 1999 roku, kiedy prezydent Kwaśniewski, którego zasługi trzeba tutaj wspomnieć i serdecznie mu za nie podziękować, podpisał Traktat Północnoatlantycki. I chwilę później, 12 marca, o czym Michał wspominał, w Independence to oficjalne przekazanie dokumentów, kilka dni później uroczyste podniesienie flag dołączających państw przed główną kwaterą NATO w Brukseli. Zmienił się dla nas wtedy świat. Pracowało na to naprawdę wielu ludzi przez lata. Pracowała na to Solidarność. Pracowały na to pierwsze polskie rządy. Pracowała niezliczona liczba tych, którzy pełnili funkcje ministerialne, pełnili funkcje w dyplomacji, zabiegali, robili wszystko, żebyśmy na trwałe nie tylko odsunęli się od dziedzictwa Układu Warszawskiego, ale zbudowali swój pierwszy krok, swój przyczółek w Traktacie Północnoatlantyckim. I kiedy ten pierwszy okres takiego pewnego, no nie chcę powiedzieć zachłyśnięcia się, ale takiego wejścia w nowy świat, w nowe uniwersum, po kilkunastu latach zaczął mijać, zaczęły otwierać się przed nami nowe pytania. Zaczęliśmy zadawać sobie pytania, jak być ludźmi pokoju w świecie, który wydaje się, i nie jest to chyba moja myśl, nie umie funkcjonować bez konfliktu i bez wojny. Jeżeli nie zimnej, to gorącej. Jeżeli nie gorącej, to zimnej. Zawsze na świecie jest ktoś, kto nie chce pokoju. I dlatego zawsze będą musieli być na nim ludzie, którzy pokoju chcą. Ludzie, dla których pokój jest nadrzędnym celem, a nie prowadzenie wojny, nie prowadzenie konfliktu. I mamy dzisiaj do czynienia z zaostrzeniem się po raz kolejny konfliktu tuż u naszych granic.
Ta sinusoida, którą zdaje się przemierzać ludzkość, kiedy po wielkim globalnym konflikcie dochodzi do wniosku, że nigdy więcej wojny, buduje mauzolea, pomniki, pisze wiersze na temat pokoju, maluje obrazy, robi konferencje, komponuje symfonię. To pokolenie jest zmieniane przez następne pokolenie, które wojnę zna już tylko z zapośredniczenia. A kolejne pokolenie i jeszcze kolejne dochodzi do wniosku, że chyba jakoś za spokojnie jest na świecie. I że może jednak rozstrzyganie spraw przy pomocy konfliktów zbrojnych choćby nie jest niczym, nie chcę powiedzieć złym, ale niczym, co powinno być w jakiś sposób ograniczone czy zakazane. Od tej tragedii minęło za dużo czasu. Nie ma już jej w naszej krwi, nie ma w naszym myśleniu, w naszym imaginarium i nagle ktoś wykonuje pierwszy ruch, a później ktoś następny do niego dołącza. I później pojawia się ta chora logika, którą rządzą się dyktatorzy. Cel uświęca środki. Ofiary muszą być. Każdy, kto nosi mundur i każdy, kto wie, co to są siły zbrojne, wie dobrze, że nie ma pięknych wojen. Nie ma pięknych wojen. Nie ma nic pięknego w tym, że coś, co było budowane, jest niszczone. Że ktoś, kto został powołany do życia, jest raniony lub zabijany i cierpi. Rzeczywistość, o której tutaj mówimy, nie jest tylko rzeczywistością, w której funkcjonujemy w jakiś tylko teoretyczny, retoryczny sposób. My, którzy albo nosimy mundur, albo jesteśmy blisko z kimś, kto ten mundur nosi, wiemy, że może się zdarzyć, że któregoś dnia zapuka do naszych drzwi ktoś, kto przekaże nam tę wiadomość, której nigdy nie chcielibyśmy usłyszeć. I to jest realny, ludzki, otrząsający nas ze wszystkich retorycznych naleciałości wymiar rzeczywistości konfliktu zbrojnego. Rzeczywistości świata, w którym jest i wojna, i pokój. Sąsiadują ze sobą. Wojna ma zawsze na końcu ludzką twarz. Zawsze na końcu ma czyjeś łzy. Czy to dziecka czekającego na to, aż ojciec czy mama wrócą z walki za swoją ojczyznę, czy to ofiary cywilnej czy wojskowej. Ona zawsze ma czyjąś twarz. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy dzisiaj, kiedy na nowo definiujemy sobie nasze uczestnictwo w traktacie, kiedy już wiemy, że trzeba wydawać dużo pieniędzy i wiemy, że te pieniądze muszą być dobrze wydane i kiedy jesteśmy już nie po tylko wschodnich, ale również po zachodnich szkołach, kiedy młodzi ludzie, którzy przychodzą do szkół oficerskich, którzy wstępują do wojska, są zupełnie inaczej uformowani. Kiedy to już mamy w jakiś sposób, nie chcę powiedzieć zrobione, ale kiedy jesteśmy już mentalnie w NATO, a nie w Układzie Warszawskim. Jest czas na zadanie sobie kolejnego pytania. Pierwsze, przypominam, jak być ludźmi pokoju w czasie wojny, a drugie, czy pokój to jedynie brak wojny, czy coś więcej.
Bo jak dobrze wiecie, są takie teorie filozoficzne, które mówią, zastanawiając się nad odwiecznym pytaniem, co to jest zło, skąd zło, że zło to jest brak dobra. Czy na tej samej zasadzie można powiedzieć, że pokój to brak wojny? W moim odczuciu nie. W moim odczuciu pokój to coś dużo więcej niż brak wojny. Pokój, a nie spokój, to sytuacja dużo bardziej wielowymiarowa niż tylko to, że nie padają strzały, a wojsko nadal stoi w koszarach w swoich punktach dyslokacji. To pokój to jest fenomen przede wszystkim społeczny. I tu trzeba zwrócić uwagę na tę część tożsamości czy działania Sojuszu Północnoatlantyckiego, o której się rzadko mówi. To jest wspólnota wartości i wspólnota społeczeństw. To nie jest wspólnota uzbrojenia, to nie jest wspólnota sztabów czy dowództw. Polska jest częścią, Polska tworzy NATO, Sojusz Północnoatlantycki, a nie tylko polskie wojsko, czy polscy politycy, czy jacyś delegowani ludzie. Polska jest częścią wspólnoty wartości, wspólnoty pokoju, którą jest Sojusz Północnoatlantycki. I to jest ta rzecz, z której wynikają bardzo praktyczne implikacje. Bo to znaczy, że my wszyscy, jeżeli naprawdę jesteśmy Sojuszem Północnoatlantyckim, ja to lubię powtarzać w odniesieniu do Unii Europejskiej, kiedy mi mówią, kiedy jest dyskusja, Polska jest w Unii Europejskiej. Nie, Polska nie jest w Unii Europejskiej, Polska jest Unią Europejską. W podobny sposób Polska nie jest w Sojuszu Północnoatlantyckim, Polska jest Sojuszem Północnoatlantyckim. A co to znaczy? To znaczy, że czeka nas olbrzymia praca nad integralnością społeczną, o której doskonale Państwo wiecie, jak jest ważna w sytuacji konfliktu zbrojnego, który jest tuż obok naszych granic. Jak będziemy mieli podzielone, popękane, skłócone ze sobą społeczeństwo, to będziemy mieli wojnę domową dziesiątek polskich armii zupełnie cywilnych, walczących między sobą. W internecie, a później na ulicach. Nieefektywną w momencie, kiedy dojdzie do pracy z realnym zagrożeniem. To dlatego zadaniem polityków jest dzisiaj, kiedy myślą o Sojuszu Północnoatlantyckim, nie tylko obchodzić rocznice. To bardzo dobrze, że je dzisiaj obchodzimy, bo one są takim kamieniem milowym, który może nam odświeżyć refleksję myślenia o tym, w czym bierzemy udział. Ale żeby politycy, wszyscy, którzy noszą odpowiedzialność, nie tylko mundur, pamiętali o tym, że deeskalacja konfliktu wewnętrznego jest fundamentem polskiego bezpieczeństwa.
Że tylko integralne społeczeństwo, społeczeństwo różniące się między sobą, ale społeczeństwo, które potrafi ze sobą rozmawiać, społeczeństwo, które umie zarządzać konfliktem, umie zarządzać sporem, to jest społeczeństwo, które jest bezpieczne i na tym mogą budować siły zbrojne, i na tym może budować państwo z obroną cywilną, na tym można budować z innymi elementami i to wszystko razem jako integralny ekosystem bezpieczeństwa sprawia, że stajemy się odpowiedzialnym, racjonalnym i sprawczym, nie tylko sprawnym, sprawczym elementem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Ten Sojusz Północnoatlantycki, dobrze to wiecie, i ten pokój w naszych głowach, w naszych sercach jest bardzo potrzebny, zwłaszcza w tych czasach, w których niektórzy nie wiedzą, a niektórzy udają, że nie wiedzą, w których prezydent Łotwy musi tłumaczyć Elonowi Muskowi, że już nie ma Układu Warszawskiego, w których politycy w różnych niestety też państwach NATO mówią, że może Rosja jednak zaatakowałaby państwa, była tak uprzejma, które nie płacą dostatecznie dużo na swoją obronę. W takim świecie żyjemy, innego nie mamy, innego nie będzie. Co możemy z tym zrobić? Są te dwa słowa, które zawsze w mojej ocenie powinny towarzyszyć nam, kiedy myślimy o naszym bezpieczeństwie. Siła i spokój. Siła i spokój. Spokój, który daje nam siłę i siła, która daje nam spokój. Jeżeli ktoś chce demonstrować swoją siłę nadmiarę, wiemy, że jest słaby. Bo tylko słabi ludzie mają takie potrzeby i słabe państwa. Wymachują szabelkami, krzyczą i robią wokół siebie dużo dymu. Silny nie musi mówić nic. Wiadomo, że jest silny. Spokój i siła to mogą być dwa horyzonty, dwa drogowskazy, które mogą poprowadzić nas przez następne 25 lat naszego bycia Traktatem Północnoatlantyckim w czasie tak wielkich wyzwań, kiedy traktat, który opisywał system bezpieczeństwa międzynarodowego na poziomie od zwrotnika raka w górę, bo przecież takie zapisy są w Traktacie Północnoatlantyckim, musi zadać sobie pytanie, co z Pacyfikiem dzisiaj. Jak my, jako Sojusz Północnoatlantycki na tym globalnym teatrze będziemy rozpisywali nasze parametry. Musi zadać sobie już pytania nie tylko o Bliski Wschód, ale i o to, co te części były Związku Radzieckiego, Azję Środkową, które też rodzą wiele pytań. Musi zadać sobie pytanie, jak dzisiaj współpracować z Unią Europejską w deeskalacji sytuacji w Północnej Afryce, w której Rosja kraj po kraju zajmuje kolejne przestrzenie, przejmuje kolejne rządy i przygotowuje się do, mam niestety obawy i wrażenie, bardzo niedobrych rzeczy, które mogłyby przyjść do nas z tego kierunku. Ja sam mam doświadczenie pracy w Afryce i muszę wam powiedzieć, że kiedy widzę zdjęcia wysyłane teraz przez moich kolegów, znajomych, współpracowników choćby z Burkina Faso, Ouagadougou i jego stolicy, stolicy tego kraju, gdzie rosyjskie flagi rozwieszone są na każdym skrzyżowaniu, to myślę sobie, co przespaliśmy, czego nie zauważyliśmy. Najpierw było Mali, później był Niger, później Republika Środkowoafrykańska, teraz Burkina Faso, za chwilę następne kraje. To się dzieje na naszych oczach. NATO ma przed sobą dużo pracy. My jako Sojusz Północnoatlantycki mamy przed sobą dużo pracy. Ale proszę, pamiętajmy zawsze o tym, że siła bierze się ze spokoju, a spokój z siły. O tym, że w czasach wojny najważniejszym słowem jest pokój, a nie wojna. I pamiętajmy też o tym, że kiedy myślimy o tym, czym jest pokój, to nie jest to tylko brak wojny. To coś, co jest w nas, co pozwala nam ze sobą dobrze funkcjonować, co sprawia, że umiemy budować, a nie niszczyć, co sprawia, że ze sporów wychodzimy mądrzejsi, a nie słabsi, silniejsi, a nie słabsi. Moi drodzy, jeszcze raz patrząc na was wszystkich tutaj na sali, chcę podziękować wam za to, że przyszliście dzisiaj do polskiego Sejmu. Sejm jest miejscem, które jest otwarte na różne poglądy, na różne stanowiska i bardzo mocno i ostro czasem tutaj dyskutujemy. Widzę tutaj na sali nie tylko tych, których wymieniłem, ale widzę wiele znajomych twarzy, i senatorów, i posłów, i wojskowych, i dyplomatów. Teraz zauważyłem i cieszę się z obecności pani ambasador Anny Clunes ze Zjednoczonego Królestwa. Jest tu pewnie bardzo wielu z was i byłych ministrów obrony. Jest pan Janusz Onyszkiewicz, jest pan Bogdan Klich. Są ludzie, którzy na żywo z tym organizmem, jakim jest Traktat Północnoatlantycki, przez wiele lat mieli do czynienia. Nisko się im wszystkim tutaj w tym budynku polskiego Sejmu kłaniam. Serdecznie jeszcze raz dziękuję panu premierowi za współorganizowanie tej konferencji, a przede wszystkim tobie, Michał, bo ty jesteś dobrym duchem tych wszystkich zdarzeń, które z naszą obecnością w Sojuszu Północnoatlantyckim się łączą. Ja mam do czynienia z wieloma posłami, którzy zaangażowani są w różne grupy bilateralne i oni są wszyscy zaangażowani w delegacje parlamentarne i to jest piękna praca, która łączy i buduje. Natomiast Michał Szczerba jest tak oddany sprawie bezpieczeństwa Polski, Traktatu Północnoatlantyckiego, naszej mocnej w niej obecności, że nie znajduje słów uznania, żeby to w pełni wyrazić i żeby to jeszcze raz podkreślić. Michał, wykonujesz wielką pracę. Wielką pracę na rzecz tego, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni, a to ty jesteś tak naprawdę współgospodarzem, czy jedną z głównych postaci tego wydarzenia, jako poseł, jako szef naszej delegacji do Zgromadzenia Parlamentarnego tego traktatu. Cieszę się z tej rocznicy, którą dzisiaj obchodzimy. Dziękuję wam, że zechcieliście tutaj przyjść, żebyśmy mogli razem ją świętować. Razem jesteśmy bezpieczni, razem jesteśmy silni. Serdecznie wam dziękuję i oddaję głos następnym wspaniałym panelistom.